Zresztą marszałek Hołownia nawet chyba jakiś tweet poczynił na ten temat, wskazując na tym, że znowu wzrósł, czy wydłużył się okres rozpoznania spraw przez sądy. No to jeżeli pan marszałek Hołownia dostrzega tego rodzaju problem i chce rozmawiać z ministrem Bodnarem, no to trzeba być może się zastanowić, czy nie warto jednak no, przeciwdziałać tego rodzaju praktykom, które są stosowane, a nie je popierać. Mam wrażenie, że minister Bodnar po prostu, jeżeli chodzi o prokuraturę, to poleca takie działania, a jeżeli chodzi o sędziów, no to po prostu popiera tego rodzaju rozstrzygnięcie. Trzecia władza, władza sądownicza jest władzą niezwykle ważną w systemie państwa, to jest władza ostatniego słowa. Więc no, w sądach administracyjnych, chociażby może to Państwo też nie wiecie, w sądach administracyjnych sędziowie sobie nie kwestionują własnych statusów i z tym nie ma problemu, ale w sądownictwie powszechnym już takie spory są i są nawet takie sądy, że gdzie no, są sędziowie złożeni, gdzie w sądzie pracują wyłącznie, orzekają wyłącznie sędziowie powołani po 2018 roku. I teraz pytanie jest zasadnicze, czy w związku z tym ten sąd jest już dysfunkcyjny i generalnie do niego sprawy nie powinny wpływać żadne, bo wszystkie orzeczenia będą uchylane przez sądy okręgowe, czy należy to jakoś inaczej rozwiązać? No to jest w ogóle, to jest po prostu granda. Ja patrzę na to jako prawnik, dlatego że ja widzę obstrukcję ze strony, ja w ogóle widzę, jak się przedłużają te postępowania przez właśnie tego typu podejście. Podważanie statusów sędziów no, nigdy w historii nie miało miejsca, dopiero po 2018 roku, właściwie po 2019-2020 tego rodzaju praktyka się zaczęła, wytworzyła i no to jest destrukcyjne. Tu nikt nie myśli o obywatelach, nikt nie myśli o tym, że sądy mają sprawnie orzekać, nikt nie myśli o tym, że ludzie często czekają na to stwierdzenie nabycia spadku, na zapłatę za zasądzenie pieniędzy z tytułu niezapłaconej, niezwróconej pożyczki, na rozpoznanie sprawy o kradzież z włamaniem w piwnicy na przykład, która jest dla wielu osób bardzo ważna.
Albo rozwód.
Sprawa o rozwód, to są sprawy ludzkie. Natomiast sędziowie, mam wrażenie, część tych sędziów zajmuje się po prostu zwyczajnie sobą, zwyczajnie walką o swoje wpływy, o tym, czy ktoś jest członkiem jakiejś spółdzielni sędziowskiej, czy wymknął się z tej spółdzielni. Tak samo było w 2009 roku, jak powstała Krajowa Szkoła Sądownictwa i Prokuratury. Przecież wtedy również słyszano ze strony środowiska sędziowskiego ogromne głosy protestu i oburzenia, wskazujące na to, że powstanie jakaś szkółka, po której sędziami zostaną ludzie z prowincji albo ludzie w ogóle z jakiegoś z nieznanego pochodzenia. Jeden z sędziów Nawet na Twitterze kiedyś coś takiego otwarcie napisał, że wyraził się z taką trochę pogardą, że ta szkoła de facto spowodowała, że ludzie znikąd mogli zostać sędziami i to jest właśnie sposób myślenia części tego środowiska sędziowskiego, nad czym osobiście ubolewam, dlatego że jest takie przekonanie o pewnej kastowości, o tym, że rzeczywiście tak jak to funkcjonowało przed Krajową Szkołą Sądownictwa i Prokuratury, gdzie aplikacje robiono w ramach szczególnie apelacji, gdzie tam pewne klany nawet rodzinne zostawały sędziami czy prokuratorami i to po prostu był pewien układ zabetonowany. Tak to wyglądało. No, Krajowa Szkoła Sądownictwa i Prokuratury zresztą, której sam jestem absolwentem, więc mogę się wypowiadać, bo moi koledzy i koleżanki już są sędziami i prokuratorami aktualnie, no, bardzo dobrze przygotowywała do zawodu i efekt był tego taki, że nawet w tym środowisku sędziowskim nagle dostrzeżono, że to są bardzo młodzi, ambitni ludzie o bardzo wysokim poziomie merytorycznym i rzeczywiście są pracowici. Oni robią bardzo dużo części sędziowskiej pracy w sądach rejonowych, bo to są jednak młodzi sędziowie. No ale mimo wszystko pewne takie przekonanie o tej właśnie kastowości zostało, nad czym naprawdę osobiście ubolewam, bo też znam wielu bardzo porządnych sędziów, których miałem w swoim życiu możliwość poznania, którzy naprawdę zajmują się ciężką pracą i przejmują się losem tych ludzi, którzy są stronami.
No właśnie, podniósł Pan ważną kwestię, jeśli chodzi o podstawę prawną kwestionowania, że nie ma takiej podstawy prawnej, która by upoważniła 2,5 Izby Sądu Najwyższego do stwierdzania czegoś, prawda? Więc myślę, że to jest jakiś taki element, który można by podnosić.